Nagrodę Fundacji Nauki Polskiej otrzymałem za rozwój programów Chematica i Alchemia do planowania komputerowego syntez organicznych.
Pan profesor Bartosz Grzybowski znany jest z wprowadzenia do syntezy organicznej metod komputerowych i zastosowania sztucznej inteligencji przy planowaniu syntez.
Programy te łączą w sobie całą de facto znaną wiedzę i również tworzą nową wiedzę chemiczną w oparciu o połączenie danych z algorytmami uczenia maszynowego i sztucznej inteligencji. Co Chematica i Alchemia dają? No dają to, że zamiast wykonywać reakcje, które nie rokują, zamiast wylewać setki litrów rozpuszczalnika, jesteśmy w stanie wykonywać tylko te reakcje, które komputer uzna za rokujące. Komputer jest w stanie planować syntezy bardzo skomplikowanych związków, leków, tak żeby potem chemik mógł wejść do laboratorium i otrzymać dokładnie to, co maszyna zaplanowała.
Badania profesora Grzybowskiego dotyczące zastosowania metod komputerowych i sztucznej inteligencji w syntezie mają niezwykłe znaczenie i stosowane są również przez firmy farmaceutyczne do projektowania syntezy leków. Wiele firm farmaceutycznych, w tym wiodących na świecie, stosuje rozwiązania wymyślone i opracowane przez profesora Grzybowskiego.
Dzięki tego typu algorytmom jesteśmy również w stanie wykorzystywać lepiej odpady chemiczne, z których bloczków budulcowych warto budować skomplikowane cząsteczki. Jesteśmy również w stanie przewidywać nowe typy reakcji, czyli stworzyliśmy de facto mózg chemiczny, który przetwarza, analizuje i powiększa wiedzę chemiczną znaną od mniej więcej 2 wieków.
Profesor Bartosz Grzybowski jest gwiazdą naszego instytutu. Umiejętnie dzieli on swój czas pomiędzy The Institute of Basic Science w Ulsan i Warszawę. Koordynuje bez problemu kilka różnych, różnorodnych tematyk, takich jak dalsza optymalizacja algorytmu zmierzająca do planowanej syntezy organicznej, ale również kołowe ciekłe reaktory, czy też wzrost kryształów.
Bartosz ma niezwykły dar inspirowania swoimi pomysłami innych i prowadzenia wspólnych badań, które przekraczają kolejne granice w nauce. Jestem przekonany, że metody sztucznej inteligencji niedługo osiągną taki poziom, że będziemy mogli syntezować jeszcze bardziej skomplikowane związki i co najważniejsze, będziemy mogli stosować te metody do odkrywania nowych katalizatorów, do upraszczania reakcji chemicznych, do proponowania nowych rozwiązań niedostępnych dotychczas.
Chcielibyśmy i już właściwie wykorzystujemy całą tą moc i wiedzę komputera do planowania nowych katalizatorów, nowych materiałów, jak również do odpowiedzi na jedno z chyba z największych wyzwań chemii syntetycznej, to znaczy jak z prostych materiałów powstało życie na Ziemi, cząsteczki takie jak białka, kwasy nukleinowe. I w tym nasz komputer jest bardzo pomocny, tworząc takie drzewo życia, taką ogromną sieć reakcji chemicznych, pokazującą nam, jak prymitywne cząsteczki mogły reagować, żeby dojść właśnie do pierwotnych form życia. Nazywamy to drzewem życia. To jest oczywiście projekt jeszcze nieukończony, ale na bardzo dobrej drodze i mam nadzieję, że podołamy temu wyzwaniu.
Profesor Grzybowski jest prawdziwym pasjonatem chemii i tę pasję przekazuje swoim uczniom. Nauczył mnie, jak stawiać pytania naukowe i pokazał, że nauka powinna odpowiadać na ważne pytania, czy to w kwestiach fundamentalnych, czy dawać odpowiedzi na potrzeby ludzkości.
Pobyty na konferencjach międzynarodowych uświadomiły mi, że na arenie światowej jest on najbardziej rozpoznawalnym na tą chwilę polskim chemikiem. Jego spektakularna kariera w tak młodym wieku jest dowodem dla wielu młodych, trzydziestokilkuletnich szefów zespołów w naszym instytucie i nie tylko, że prawdziwie międzynarodowa kariera jest w Polsce możliwa.